W dzisiejszych czasach wiele mówi się o mowie nienawiści, która wynika bezpośrednio z uprzedzeń. W tym odcinku postaram się odpowiedzieć na pytania, co to są uprzedzenia i czy są szkodliwe. Według Wikipedii uprzedzenie do kogoś lub czegoś występuje wówczas, gdy jednostka podejmuje ocenę, wyraża negatywny osąd bez wcześniejszego doświadczenia z daną osobą lub zjawiskiem. Najczęściej na podstawie fałszywych lub niekompletnych informacji. Oznacza to, że uprzedzenia mogą być tylko i wyłącznie negatywne. W takim razie sam osąd nie jest niczym złym. Problem zaczyna się, gdy osąd ten jest negatywny. Daje to nam sporo do myślenia. Można wnioskować, że w takim razie problemem jest negatywne podejście do kogoś lub czegoś, które nie jest złe. Warto jest być w pewnym stopniu nieufnym. Podejmowanie ważnych decyzji, tak zwaną regułą Pollyanny, jest szkodliwe dla nas. Można nas wtedy łatwo oszukać i nie uczymy się na błędach. Już wiemy, czym są uprzedzenia, więc zastanówmy się, skąd się one biorą. Co najbardziej oczywiste, mogą się brać z rasizmu. Jest to wybitnie złe zjawisko i na tyle oczywiste, że nie będziemy się w nie zbytnio zagłębiać. Drugim powodem uprzedzeń może być brak poznania. Jeśli na przykład czarny człowiek nigdy w życiu nie widział nikogo o innym kolorze skóry i w wieku dwudziestu pięciu lat zobaczy białego człowieka, to będzie z początku wobec niego nieufny. Samo to ma bardzo małą szkodliwość, ponieważ nie powinno to trwać długo. Jest zjawiskiem jak najbardziej zrozumiałym. Następnym powodem mogą być negatywne doświadczenia. Jeśli ktoś, dla przykładu, na wycieczce w U S A zostanie kilka razy okradziony, to może wyrobić w sobie uprzedzenie do mieszkańców U S A. Będzie podchodził do nich z nieufnością, gdy będzie chodziło o pieniądze. Taka postawa jest zdecydowanie godna potępienia, ale z drugiej strony jest w pełni zrozumiała i o ile nie jest bardzo rozwinięta, to może być tolerowana w społeczeństwie przez niską szkodliwość. Jest jeszcze wiele powodów, ale sądzę, że wymieniłem te najważniejsze i najczęściej występujące. Przejdźmy do podsumowania. Uważam, że uprzedzenia z zasady są złe, ale nie należy też całkowicie się ich pozbywać. Bywają przydatne w podejmowaniu decyzji. O ile nie podejmuje się decyzji wyłącznie na podstawie uprzedzeń.